Firma promedica, która jest właścicielem internetowego sklepu medyczny kropka p l, działa nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, co czyni ją jedną z najstarszych prywatnych firm w Polsce. Była to pierwsza firma w dziedzinie internetowej sprzedaży sprzętu medycznego. Długa tradycja świadczy o staranności i bogatym doświadczeniu zespołu. W naszej ofercie znajdą Państwo szeroki wybór sprzętu i aparatury medycznej, od zaawansowanych urządzeń dla profesjonalistów, po proste w obsłudze zestawy pierwszej pomocy, idealne dla każdego użytkownika. Zajmujemy się również realizacją większych zamówień, w tym między innymi wyposażeniem szpitali, klinik i gabinetów lekarskich. Do najważniejszych grup produktów można zaliczyć na przykład aparaty E K G, holtery E K G i ciśnienia, aparaturę do rehabilitacji kardiologicznej, zestawy do prób wysiłkowych i zestawy do badań spirometrycznych. W ofercie znajdują się też defibrylatory, fantomy i akcesoria szkoleniowe, lampy zabiegowe, operacyjne oraz bakteriobójcze i wiele, wiele więcej. Pełny katalog produktów można sprawdzić za pomocą linków w opisie filmu i na stronie medyczny kropka p l. Nieprzerwanie od początku istnienia firmy oferujemy profesjonalne doradztwo i wsparcie. Nasz zespół jest zawsze gotowy, aby pomóc wybrać najlepsze rozwiązania dopasowane do indywidualnych potrzeb. Dodatkowo na stronie można przejrzeć specyfikację techniczną urządzeń, przeczytać artykuły na blogu i obejrzeć filmy produktowe i instruktażowe dotyczące aparatury.
Naciśnij migający niebieski przycisk I, aby uzyskać wskazówki R K O. Oddech.
Na kanale na platformie YouTube i stronie medyczny kropka p l można znaleźć wiele dokładnych filmów o oferowanym sprzęcie. Można tam zobaczyć skład zestawu, przygotowanie do pracy i funkcje danych urządzeń. Jest to idealne miejsce, aby przekonać się, jak wygląda i działa dany produkt. Zaufały nam już setki klientów, nie tylko profesjonaliści z sektora publicznego i prywatnego, ale też osoby indywidualne, które dzięki naszemu wsparciu znalazły interesujące je produkty. Długa historia firmy i pozytywne opinie są naszym atutem i najlepszą rekomendacją. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej i odkrycia pełnej oferty strony medyczny kropka p l. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw je w komentarzu, napisz do nas mail, na czacie lub zadzwoń. Z przyjemnością pomożemy.